Kiedyś spotkałem się ze starszym panem, który no nic siłą rzeczy nie wiedział na temat nowych technologii, już tym bardziej AI, więc stwierdziłem, że zobaczymy, jak zareaguje na czata GPT. Wyciągnąłem komórkę z kieszeni, włączyłem sobie tą mobilową tak zwaną wersję, odpaliłem głosową wersję i zacząłem z nim pokazywać mu, w jaki sposób to działa. No i pierwsze wrażenie było no fajne, takie widziałem jakby lekki strach, trochę niezrozumienie, o co w tym wszystkim chodzi, ale przekonałem go na tyle, żeby zainstalował to sobie również na swoim telefonie, no bo to wersja bezpłatna mogła mu pomóc. Spotkałem go, nie wiem, parę tygodni później i byłem w ciężkim szoku w jednej kwestii. Pamiętam, jak on wyciągnął wtedy telefon i pokazał mi, w jaki sposób korzysta z czata GPT i użył kilku magicznych słów, które mnie absolutnie wtedy rozwaliły. Czyli on zapytał o jakiś trudny temat i powiedział: wyjaśnij mi to jak dwunastolatkowi. I powiem szczerze, byłem w ciężkim szoku, ale to pokazało mi inny obraz tych technologii, w ogóle AI, które dzisiaj się stosuje i jest w zasadzie wszędobylskie, taką demokratyzację trochę wiedzy, nie? Wszyscy mają dostęp do wszelkiego rodzaju wiedzy, mogą być paradoksalnie ekspertami od wszystkiego i pokazało mi to, jak świetnie taka technologia może pomagać na przykład właśnie seniorom czy starszym ludziom załatwiać czasami może dla nas błahe, proste sprawy, ale dla nich wbrew pozorom trudne.